To mi taniec bara. Ica, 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 ica. O mój Boże. Nie wiem czemu, jak ściskam strzałkę w dół, to mi tańcuje barami. No, czy jednak umiesz trochę tam tańcować na siedząco? No, okej. Ile to ja już nie grałem w Vice City, jeny. O, gdzie ja tu wlazłem? O, zobaczymy sobie przy okazji. Widzicie, jaki fuks? 20 lipca. Troszkę czasu minęło. Ale fryz. Troszkę czasu minęło. O jeny, ale lagi nadal są. Aha, miałem pozdrowić użytkowniczkę Pazurzyna. O, fajnie, ukryta paczka. Tak więc pozdrawiamy Pazurzynę. Jej! No. I nie, ja wcale nie zapomniałem. Ja po prostu mam już taki zryty łeb, że ja nie wiem, co się dzieje i nie wszystko zawsze spamiętuję, zogarniam i z inne takie tam pierdoły i w ogóle słońce oślepia Tomiego i kicha i nawet nie wiem. Nie wiem, czemu widzę przeźroczyste logo Rockstara, ale fajny bajer. <laughs> Kurczę, zresztą kiedy ja ostatnio kogoś pozdrawiałem? W Oddworldzie chyba. Jak dotąd chyba tylko dwie czy tam trzy osoby mnie o to prosiły. Nie, chyba dwie. Nie wiem, nie pamiętam, bo to było dawno. Chociaż zresztą może źle, że o tym wspomniałem. Być może teraz ktoś będzie chciał ciągle, żebym kogoś pozdrawiał i może być kicha, ale chyba jednak w to wątpię. Landstalker, Idaho, Esperanto, Esperanto, Esperanto. Ja na radio mówię Esperanto, a to Espantosy chyba jest, no nie? Nie wiem, wy mi powiedzcie. Stallion Rancher, Blista Compact. Okej, czyli same takie cieniasowate autka, można by rzec, które powinniśmy znaleźć gdzieś tu. A, słońce. Jak na razie to będą całkiem nudne odcinki, bo ja będę teraz szukał tych aut wszystkich. Co to za autko właśnie? Może to to. Nie wiem. Sprawdzimy. Nie, to nie to. Możesz jechać dalej, oj, sorry. A tu... Nie, to nie. No już, już, już zjeżdżaj stąd. Na co czekasz? Ech, no to sobie... Poczekamy. Wow, dziadek, uważaj, bo cię rozjadą.
Kurczę, no nie ma nigdzie żadnego auta. A może to? To jest... Nie, to jest ten BF, coś tam. Nie, to ciebie nie chcemy. Spadaj. Nie, ty też nie. Ojeny. To jest Admiral. Z tego co pamiętam, to niepotrzebny nam. Zjeżdżaj. O mój Boże, shotgun. A tutaj do nas jedzie jakiś Porszak. To nie. A! Nie strzelajcie! A nie, to moi. <laughs> Kurczę, no dajcie mi... Wow, szybko się zmieniają kolorki. Siu. Tam jedzie już, widzę, zły. Machnę tą kamerę to... O, to jest potrzebny, to jest potrzebny! Stój! Zatrzymuj się w imieniu prawa! A, to też jest S1! Ale zaraz, bo ja te dwa muszę. Czekajcie, wiem co zrobię. Nie, zatrzymaj się, koleś! Twoje auto też mi jest potrzebne. Stój! Haha! No i tak to może być. Okej, gdzie to zaparkować trzeba? Tutaj? Ej, no czemu nie mogę się ruszyć? No, super. Aha, okej, ja wiem, ja je sprowadzę właśnie, chcę. Przyda się. O, ty, zostawiłem cię tu. Na chwilkę. I pray for rains down in Africa. Tutaj! Damn! Szybciej, panie. Tum, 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 pum. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze samochodziki. I znowu będziemy stać i się nudzić. Co to? Ale jaja, to właśnie autko, którego szukam. No, nie jest tak źle. Myślałem, że będziemy dłużej się męczyć.
Right there is all.
Po co w ogóle radiostację zmieniam, jak już tutaj wychodzę zaraz? V-Rock. Na koniec. No. I jeszcze nam zostały takie bryczki jak Idaho, nie wiem, czy tak to się czyta? Esperanto, Stallion. Esperanto to jak się to radio nazywa, bo mi tutaj już ktoś pisał, że to jest inaczej, a ja gadam źle niby. To jest... Łoja, łoja, łoja. Espantoso! Ocie w mord, nawet nie wiedziałem. Espantoso, a nie Esperanto. Ale to na jedno wychodzi, weźcie ludzie, chrzańcie się, co tam. Dla mnie to jest Esperanto i tak to będę nazywał. Haha!
Nic się nie dzieje, wyluzuj. O, co? Nie, to nic. Teraz to może być ciężko. Siadaj to mi, posiedzimy. Bo ci nogi będą boleć tak jak mnie po tym całonocnym łażeniu. Tutaj nic, tutaj nic. To już złe autko, to machnę i się odwróci i zaraz powinno inne być, tak czy nie? Nie? Hm? Ciebie nie potrzebuję chyba, ciebie nie. Taksówki nie. Tu jedzie jakiś lipny, to nie. Ciebie też nie. O! To może być to. Nie no, kicha też źle. Zjeżdżaj mnie stąd. No już, już, bo machnę kamerą i już nigdy się nie pojawisz. Nigdzie. A tam też źle. No kurczę. Taksi. Co to? Nie. Ojej, już czekajcie, sprawdzę jeszcze raz, jakie tam były. Nie mogę tak w miejscu siedzieć. To, to i to. No te trzy, no. Tego staliona może wyrwiemy gdzieś tutaj, bo to jest często spotykane auto. Ale jak na złość nie będzie. Czekaj, zatrzymaj się. No co ty robisz? Chcesz mnie zabić? No pirat pijany na drodze. Ech. Nie, jedziemy do centrum, wiecie? Skołujemy sobie tam autka, bo tutaj to możemy tak siedzieć do No wiecie do czego. Gdzie te samochody? To chyba to! Tak mi się wydaje. Cicho, babo! Esperanto! Czy tam Espantoso? Nieważne. O, nawet muzyczki Esperanta słuchał Sokolo. Znaczy ta baba. Ta kobieta. Bo zaraz się feministki na mnie rzucą. My jednak zmienimy radiostację. Na flesza. Pę, p, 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 p. Tonight. He. Nadal mam wprawę w jeździe, co?
I jeszcze tylko Stallion Idaho. Okej, fajnie.